Dobry wieczór Państwu. Wypada mi pogratulować dobrego meczu Olimpii, skutecznego przede wszystkim. Na pewno szczególnie pierwsza połowa była w wykonaniu Olimpii bardzo dobra i myślę, że tam mieliśmy trochę szczęścia, bo mogło tych bramek paść więcej. Nie potrafiliśmy tak jak na drugi, drugi raz na wyjeździe. To jest taki dla, dla nas temat mocno do zastanowienia, bo, bo mój zespół mocno się zmienia w, właśnie w, tutaj w, w meczach wyjazdowych i, i czasami trudno, trudno to no, rozwikłać. Zobaczymy, jak będzie dalej. Na pewno w drugiej połowie zmiany, które zrobiliśmy, trochę napędzały nasz zespół, ale to już na, na większym ryzyku i yy, też no, sytuację mieliśmy, bo na pewno yy, ta sytuacja, gdzie, gdzie Wrąbel wybronił, to była kluczowa moim zdaniem yy, i, i na pewno mogła, było jeszcze sporo czasu, więc na pewno by dla zespołu to było takie fajne, fajny moment, ale tak się nie stało. Nie potrafiliśmy nawet z rzutu karnego zdobyć bramki, to też yy, gdzieś już nas mocno przybiło i na pewno zasłużone zwycięstwo gospodarzy, nie ma co tutaj dyskutować. Jeszcze raz gratuluję i, i my wracamy bez punktów, ale, ale gramy dalej. Tu jeszcze się nie skończyła zabawa. Dziękuję.
Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. Dziękuję za gratulacje od trenera Mroczkowskiego. Cóż, no, wiedzieliśmy, że przyjeżdża mocna ekipa i dość intensywnie i mocno żeśmy się do tego meczu przygotowywali. Myślę, że te zapowiedzi z konferencji prasowej z tygodnia nie były czcze, nie było rzucanych słów na wiatr, bo myślę, że Sandecja przyjechała tutaj z myślą o zdobyciu trzech punktów, a e, oczywiście nasza dominacja, szczególnie w pierwszej połowie i, i teoretycznie mecz pod kontrolą. E, przy, po drugiej bramce niepotrzebnie cofnęliśmy się zbyt głęboko i, i oddaliśmy zbyt dużo pola Sandecji i różnie się to mogło skończyć. Natomiast e, cieszy mnie, że po raz kolejny wyszedł e, charakter i, i ta przysłowiowa banda z Grudziądza po raz kolejny mnie nie zawiodła. E, zawodnicy myślę, że z meczu na mecz się napędzają tą pozytywną energią i, i coraz bardziej sobie ufają, ale e, wiadomo, że liga jest długa, przyjdą jeszcze trudniejsze mecze i, e, i nie zawsze będzie tak widowiskowo i skutecznie jak dzisiaj. Cieszymy się na pewno w dniu dzisiejszym z trzech punktów, ale od dnia jutrzejszego już głową będziemy przy meczu w Siedlcach, bo czekają nas dwa trudne wyjazdy. Cały czas uważam, że musimy realizować dwa plany. Pierwszy oficjalny, który Państwo znają w postaci utrzymania się w lidze. Drugi nasz wewnętrzny, o którym mam nadzieję, że pochwalę się czwartego czerwca. Jeszcze raz gratuluję swojemu zespołowi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeżeli mają Państwo pytania do trenera Paszulewicza, bardzo proszę.
Ja bym chciał na początku panu trenerowi podziękować, że uchylił pan trener rąbka tajemnicy. Faktycznie wyszło nas jedenastu w tym meczu, bardzo się cieszę. Mówił też pan przed konferencją, znaczy na konferencji przed meczem o kolektywie, że ten kolektyw w naszej drużynie jest zdecydowanie lepszy niż w Sandecji i faktycznie tak się stało. Cieszy wygrana dwa zero, ale cieszy też pewnie taką wisienką na torcie jest to, że zagraliśmy znowu na zero.
Na pewno to była bolączka gdzieś rundy poprzedniej, gdzie, gdzie zbyt dużo bramek traciliśmy i zbyt łatwo, bo przegrać mecz i, i stracić bramki z lepszym rywalem, ja uważam, że to nie jest wstyd, bo z każdej porażki można się czegoś nauczyć. Natomiast no, czasami zbyt łatwo rzeczywiście traciliśmy te bramki. Ja to przede wszystkim tłumaczyłem tym naszym wiekiem, i gdzie wtedy sześciu młodzieżowców teoretycznie kończyło niektóre spotkania i troszkę tego cwaniactwa nam brakowało i, i w zimę żeśmy dość mocno na ten, na ten wariant i na ten aspekt gry zwracaliśmy bardzo mocno uwagę. Cieszy, że przynosi to efekty, że nie tracimy dużo bramek, tym bardziej, że tak jak tutaj wspomnieliście panowie na konferencji przedmeczowej, że, że troszeczkę łatamy, troszeczkę zmieniamy, jeśli chodzi o szeregi defensywne, paru kluczowych zawodników jest poza grą, bo czy Nildo, czy, czy Darek Kus, no to bardzo mocne punkty naszego zespołu. Ale tak jak mówię, no, my generalnie jako sztab szkoleniowy kładziemy większy nacisk na, na dobro zespołu, a nie jednostek i, i stąd czasami teoretycznie ci lepsi zawodnicy, którzy potrafią indywidualnie pokazać więcej umiejętności, niestety zaczynają mecz na ławce rezerwowej, a, a, a grają inni, którzy gdzieś do konkretnego planu no bardziej są w stanie realizować to, co sobie zakładamy. Także no, na tej podstawie układałem, że, że jesteśmy mocni jako kolektyw. Zakładałem, że, że mamy porachunki z zeszłego meczu w Sączu, gdzie ulegliśmy trzy jeden. Cieszy na pewno, że w kontekście tego dwumeczu teoretycznie jesteśmy lepsi, bo ten bilans bramkowy mimo wszystko jest na, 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 na naszą korzyść, ale tak jak mówię, no nie wpadamy na pewno w hura optymizm, bo ja cały czas studzę tutaj apetyty, trzeba znać swoje miejsce w szeregu, my mamy swoje cele. Nie od dzisiaj mówimy, że, że ogrywamy młodzież, nie od dzisiaj liczymy te punkty z Pro Junior System. Warunkiem do tego jest oczywiście utrzymanie się w pierwszej lidze. czterdzieści, myślę, dwa punkty to będzie ten próg, w którym zrealizujemy pierwszy cel, ale do ostatniej kolejki będziemy się bili o jak najwyższą lokatę i mam nadzieję, że tą zakładaną, o której żeśmy sobie rozmawiali z zespołem w okresie przygotowawczym, że ją osiągniemy. Dziękuję.
A czy stałym fragmentom podczas
Dziękuję bardzo.
Nie wiem, sześćset do, do, do Sącza, no, daj litości.
treningu?
Czy stałym fragmentom gry podczas treningów jakiś dodatkowy czas był poświęcony? Bo pan, pan też mówił na którejś z konferencji poprzednich, że to bolączka, że nie zdobywamy bramek ze stałych fragmentów, nawet takie próby były niekonwencjonalnych zagrań, chociaż akurat bramki padły przy tych bardziej konwencjonalnych.
To znaczy, na pewno dzisiaj, dzisiaj zmierzyliśmy się też z problemem tym, że, że wzrostowo gdzieś Sandecja nas przewyższała i, i obawialiśmy się tych stałych fragmentów nawet na, na spotkaniu tu przed samym meczem rozmawialiśmy z zespołem i, i na odprawie podkreślaliśmy, jak ważną rolę będą odgrywały stałe fragmenty w defensywie, jeśli chodzi o ten wzrost Sandecji, tym bardziej, że jeszcze zmiana w pierwszej połowie, gdzie, gdzie znowu trener Mroczkowski podwyższył ten wzrost u siebie w drużynie i naprawdę żeśmy się obawiali tych stałych fragmentów gry. Natomiast no, szukaliśmy właśnie zaskoczenia w postaci tych niekonwencjonalnych. Mamy kilka wariantów, nie zawsze nam się udaje zrealizować i jeszcze nie padły z nich bramki, ale mam nadzieję, że do końca sezonu uda się zaskoczyć rywala i, i, i przyniesie nam to jakieś, no, jakieś punkty.